Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do wspólnej modlitwy na Koronce do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, za konających, dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas najbardziej potrzebuje modlitwy. Módlmy się za Ojca Świętego Leona XIV. Prośmy o dar nieba dla księdza Piotra Pawlukiewicza. Módlmy się za siebie nawzajem, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy, za tych, którzy odeszli od wspólnoty Kościoła Wiesia. Witam serdecznie i za drużyna, szczęść Boże, dawno Cię nie widziałem. Łukasz, witaj, szczęść Boże, za tych, którzy walczą z Kościołem, za tych, którzy na ten Kościół się obrażają, za tych, którzy nie widzą nadziei, za wszystkich, którzy prosili nas o modlitwę. Módlmy się o nowe powołanie, wytrwanie dla powołanych. Módlmy się za hejterów, którzy też tu niekiedy się pojawiają na tym kanale. Modlimy się we wszystkich intencjach, które wypisujecie, między innymi w intencji Panu Bogu wiadomej o pokój na świecie, pokój w naszych sercach. Módlmy się za tych, którzy sprowadzają ludzi na manowce. Módlmy się za siebie nawzajem w intencji Ewy Wiśniewskiej, Asi Człapskiej, Kasi Szkarpetowskiej. Módlmy się w intencji księdza Teodora, prosząc o łaskę zdrowia w intencji księdza Jerzego. Módlmy się za nasze wspólnoty, rodziny, za nasze parafie, skąd się wywodzimy, gdzie mieszkamy, gdzie żyjemy. W intencji mojej parafii w Koszarawie Bystrej, moi drodzy, bardzo Was proszę, kciuk do góry. Bardzo Was też zachęcam i proszę do udostępnienia naszej modlitwy. Proszę też Was o to, modlimy się za tych, co są w sektach, aby powrócili na łono Kościoła w intencji naszej Ojczyzny Polski, o to, aby zawsze umiała przyjąć Boże błogosławieństwo. Iza wita męża, ale ja go tu nie widzę na rozpisce, więc być może jest, także chyba że przez ścianę witasz męża. <laughs> Bardzo się cieszę, że właśnie tak też to wygląda. Zwonowice, szczęść Boże okolice, Kasjan Mucharz, pokój i dobro zawsze i wszędzie. Bytom pozdrawia, tak, dziękuję bardzo serdecznie. Nasza parafia w Bytomiu, ojciec Remigiusz, mój kursowy święceniowy. Moi drodzy, bardzo Was proszę, kciuk do góry. 25 polubień, 55 osób, więc proszę, proszę Was bardzo o to, żebyście polubili też tę koronkę, wpisali hashtag modlitwa, hashtag koronka, hashtag Jezus. To wszystko, co sprawia, że możemy mieć ciut większe zasięgi, chociaż nie ma źle. Z każdym dniem jest nas coraz więcej, to mnie bardzo cieszy, nie tylko na modlitwie, ale w ogóle też i subskrypcje. Bardzo Wam dziękuję.
Za Łukasza, tak, ostatnie 2 tygodnie bierze chemię, aby było wszystko ok. Koniaków odzdrawiamy. Maja Żołądek wróciłam, szczęść Boże, witam. Za upadających chrześcijan, aby zostali, wrócili do domu miłości we wspólnocie Kościoła. Moi drodzy, też jeśli możecie, możecie wesprzeć rozwój tego kanału super czatem, super naklejką, jakimkolwiek innym wsparciem. Elżbieta Kuchner, szczęść Boże. A w realu przybywa czy ubywa wierzących? Przybywa, przybywa. U mnie też jest, można powiedzieć, coraz więcej na mszach świętych, ale nie chodzi o statystyki. Chodzi przede wszystkim o to, żeby nasza wiara była mocna, żebyśmy nie dali się złamać. Także wystarczy przyjechać do Koszarawy Bystrej, że tak powiem, i się przekonać. O szczęśliwą podróż dla syna z rodziną. Bardzo dużo dzisiaj intencji przeczytałem, więc módlmy się, zaczynamy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. <clears throat> Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Piotr Habdas, szczęść Boże. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, przepraszam, i w Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany, I zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Moi drodzy, wszyscy kciuk do góry. Dzięki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Druga dziesiątka koronki do Bożego Miłosierdzia w naszych intencjach. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Wiesia, zdrój łask Bożych jest niewyczerpany, więc może bez takich komentarzy. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Zuzia, Wiesia, niestety muszę cię wyciszyć. Nie, komentarze twoje nie są na miejscu. Na 24 godziny ban. Trzecia dziesiątka. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało, krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Czwarta dziesiątka koronki do Bożego Miłosierdzia. Módlmy się. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ela Suska, bardzo dziękuję za wsparcie 4,99 euro. Każdy, kto by mógł i chciał wesprzeć, bardzo dziękuję przy rozwoju tego kanału. Piąta dziesiątka koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach. Módlmy się za naszą wspólnotę.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, <clears throat> ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. W intencji naszej Ojczyzny Polski, pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Przez wstawiennictwo świętego Michała Archanioła módlmy się za wszystkich zniewolonych.
o uwolnienie nas od jakiegokolwiek zła. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za modlitwę. Możecie zadawać pytania. Bardzo Wam dziękuję za wsparcie jakiekolwiek tego kanału, które dokonujecie, czy poprzez formę stałego wsparcia, czy formę tak zwanego super chatu, ofiary jakiejkolwiek dowolnej. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Jeśli macie jakieś pytania, możecie teraz zadawać. Dzisiaj lub jutro pojawi się nowy film, dość mocny, z kazania z Rorat dla zabieganych. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście, że tworzymy razem tę społeczność jako Kościół. Proszę Was o modlitwę także w mojej intencji, żebym nigdy nie zgłupiał, żeby mi się chciało. Tomek Hor ma dzisiaj 40 lat, to Cię błogosławimy. Niech Pan Cię błogosławi i strzeże, niech Ci ukaże swoje oblicze i zmiłuje się nad Tobą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, no to też Tomkowi możemy zaśpiewać. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Wszystkiego dobrego, Tomek. Małgorzata Bieńkowska, pozdrów, prosimy Cię bardzo, Radio Maryja, Telewizję Trwam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Dzięki wielkie, Piotr Habdas, za modlitwę codzienną. No i to, moi drodzy, kończymy. 20 minut przekroczone. Możecie jeszcze wesprzeć ostatnie sekundy, minuty na rozwój tego kanału, za co jestem Wam niezmiernie wdzięczny. Trzymajcie się Jezusa, z Bogiem, do zobaczenia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.